Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja otwieram 15. sesję Rady Miejskiej w Bisztynku. Serdecznie witam burmistrza Bisztynka pana Marka Dominiaka, witam zastępcę burmistrza pana Włodzimierza Mońkę, witam panie i panów radnych oraz pracowników urzędu. W dniu 21 maja 2020 roku do Biura Rady Miejskiej w Bisztynku wpłynął wniosek pana burmistrza o zwołanie sesji na dzień dzisiejszy. Ustawowy skład Rady Miejskiej wynosi 15 radnych. Proszę teraz Państwa radnych o zalogowanie się na urządzeniach. Logujemy się środkowym górnym. Dobrze, dziękuję. Na podstawie listy obecności oraz potwierdzenia na urządzeniach stwierdzam, że jest obecnych 12 radnych, co stanowi oczywiście kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. I odczytam teraz porządek dzisiejszego posiedzenia.
Punkt pierwszy, otwarcie stwierdzenia prawomocności posiedzenia. Punkt drugi, przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwał. Ustęp pierwszy, zmieniający uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Bisztynek na lata 2020-2032. Ustęp drugi, zmieniający uchwałę w sprawie budżetu na rok 2020. Ustęp trzeci, w sprawie określenia szczegółowych zasad, sposobu i trybu umarzania, odraczania terminu spłaty oraz rozkładania na raty należności pieniężnych mających charakter cywilnoprawny, przypadających gminie Bisztynek lub jej jednostkom organizacyjnym oraz warunków dopuszczalności pomocy publicznej w przypadkach, w których ulga stanowić będzie pomoc publiczną, a także wskazania organów do tego uprawnionych. Ustęp czwarty, w sprawie zasad wynajmowania lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu gminy Bisztynek. Ustęp piąty, w sprawie przyjęcia zadań z zakresu administracji rządowej dotyczących utrzymania grobów i cmentarzy wojennych. I punkt czwarty, zamknięcie sesji. Chciałem złożyć wniosek o rozszerzenie porządku obrad zgodnie z tym, co obradowaliśmy podczas posiedzenia komisji, czyli w punkcie trzecim, jako ustęp czwarty, żebyśmy dodali uchwałę w sprawie przedłużenia terminu płatności rat podatku od nieruchomości. Ustęp piąty w sprawie zwolnienia od podatku od nieruchomości. Wtedy nam się przesuną dwie uchwały, czyli ustęp szósty będzie w sprawie zasad wynajmowania lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu gminy i ustęp siódmy w sprawie przyjęcia zadań z zakresu administracji rządowej dotyczących utrzymania grobów i cmentarzy wojennych. Czy są może inne wnioski w sprawie zmian porządku obrad? Jeżeli nie ma, kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przedstawionego porządku, proszę o zagłosowanie.
Jeszcze jedna osoba.
Jeszcze jedna osoba. 12 głosów za, dziękuję. I szanowni Państwo, przejdziemy do punktu trzeciego, czyli podjęcia uchwał. I moja propozycja jest taka w związku z tym, że o godzinie 10 odbyło się wspólne posiedzenie komisji. Wszystkie uchwały były szczegółowe omawiane, w związku z czym proponuję, żebyśmy tylko teraz uchwały kolejno przegłosowali bez konieczności już odczytywania oraz omawiania. Czy Państwo radni wyrażają zgodę? Dziękuję. Czyli przejdziemy do głosowania nad pierwszą uchwałą, czyli uchwałą zmieniającą uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Bisztynek na lata 2000-2032. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw lub wstrzymuje się? 12 głosów za, dziękuję. I poddam pod głosowanie kolejną uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie budżetu na rok 2020. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw lub wstrzymuje się? Proszę o oddanie głosu.
12 głosów za, dziękuję. I teraz kolejna uchwała w sprawie określenia szczegółowych zasad, sposobu i trybu umarzania, odraczania terminu spłaty oraz rozkładania na raty należności pieniężnych mających charakter cywilnoprawny, przypadających gminie Bisztynek lub jednostkom organizacyjnym oraz warunków dopuszczalności pomocy publicznej w przypadkach, w których ulga stanowić będzie pomoc publiczną, a także wskazania organów do tego uprawnionych. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw lub wstrzymuje się? 12 głosów za, dziękuję. I poddam pod głosowanie kolejną uchwałę w sprawie przedłużenia terminów płatności rat podatku od nieruchomości. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw lub wstrzymuje się? Również 12 głosów za, dziękuję. I teraz przejdziemy do kolejnej uchwały w sprawie zwolnień od podatku od nieruchomości. I również proszę Państwa radnych o zagłosowanie. 12 głosów za, dziękuję. I teraz uchwała w sprawie zasad wynajmowania lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu gminy Bisztynek. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw lub wstrzymuje się, proszę o oddanie głosu. Dziękuję, 12 głosów za. I poddam pod głosowanie uchwałę w sprawie przyjęcia zadań z zakresu administracji rządowej dotyczących utrzymania grobów i cmentarzy wojennych. Proszę Państwa radnych o oddanie głosu. Również 12 głosów za, dziękuję. I Szanowni Państwo, zanim przejdziemy jeszcze do punktu czwartego, proszę Pana Burmistrza o zabranie głosu.
Chciałem publicznie wszystkim radnym, wszystkim sołtysom, wszystkim pracownikom samorządowym złożyć najserdeczniejsze życzenia Bo dzięki tym pracownikom samorząd może trwać. Przypomnę, 27 maja 1990 roku odbyły się pierwsze wybory samorządowe. W opinii zdecydowanej większości Polaków był to bardzo dobry pomysł. W związku z tym, że niespodziewanie na terenie Polski, Europy i świata pojawił się nowy rodzaj wirusa, planowana uroczystość, która miała się odbyć w Bisztynku 27, czyli wczoraj, 27 maja, tutaj uroczystość oficjalna na sto kilkadziesiąt osób, później już mniej oficjalna na terenie wokół Bramy Lidzbarskiej. Miał być zespół z Mrągowa, ten, który instrumentów dętych, ten, który był podczas otwierania uroczystego Bramy Lidzbarskiej i Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Mieliśmy z przewodniczącym wręczać mieszkańcom kilkaset gadżetów w postaci herbu Bisztynka wykonanego z drewna, który mógłby być w każdym domu. Miał być tam jakiś posiłek gorący. To się wszystko niestety nam nie udało z wiadomych względów. Niemniej zachęcam Państwa do tego, żeby kupić jutrzejsze wydanie Gazety Olsztyńskiej. Tam będzie specjalny dodatek, gdzie na dwóch stronach, troszkę tak na zasadzie w pigułce, chociaż niekoniecznie, pokazujemy przez te 30 lat najważniejsze, szczególnie inwestycje, ale też wydarzenia w mieście i gminie Bisztynek. Ja tylko przypomnę, że burmistrzami w tym czasie był Piotr Henrykowski, 4 lata, pan Ryszard Zduniuk, 8 lat, pan Jan Wójcik, lat 12 i ja to stanowisko pełnię od 5,5 roku teraz. Także wszyscy ci ludzie, którzy mieli wpływ tutaj na miasto, gminę, serdecznie raz jeszcze im dziękuję. W związku też z tym, że ta uroczystość się nie odbyła, chcemy tą okrągłą rocznicę, jakże ważną dla rozwoju takich lokalnych społeczności, będzie wydany specjalny biuletyn informacyjny. Myślę, że on tak najpóźniej do 10 czerwca powinien być już gotowy do tego, żeby go wręczać mieszkańcom w tych miejscach, gdzie tam zawsze wręczamy. I tam postaraliśmy się, mam nadzieję, Też z nazwiska, z imienia i z nazwiska pokazać, mam nadzieję, wszystkich ludzi, chociaż było bardzo trudno, bo myślę, że pokazujemy wszystkich sołtysów, pokazujemy wszystkich radnych od początku, wszystkie władze, pokazujemy dyrektorów jeszcze filialnego zakładu budżetowego, to była filia w Biskupcu, obecna nasza spółka komunalna, potem zakład budżetowy, bodajże w 11 roku, panie skarbnik, dobrze mówię, przekształcony w spółkę i wiele, wiele innych. Będzie sporo zdjęć, także też zachęcam do tego, żeby taki biuletyn po prostu zdobyć. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, dużo zdrowia życzę Państwu. No i przetrwajmy ten trudny czas. Mam nadzieję, że to już nie będzie aż tak długo.
Dziękuję dla pana burmistrza, również życzymy wszystkiego dobrego. Szanowni Państwo, z uwagi, że sesja jest tak zwaną nadzwyczajną, nasz porządek jest skrócony, okrojony, nie realizujemy części punktu, w związku z czym przejdziemy do punktu czwartego, czyli zamknięcia sesji. Zamykam sesję Rady Miejskiej w Bisztynku. Dziękuję wszystkim bardzo za przybycie, a Państwa radnych proszę o wylogowanie się z urządzeń.